Proszę Państwa, wczoraj Donald Tusk w Polsacie nazwał żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej parawojskiem. Można powiedzieć w ten sposób, że to Tusk zasłużył na miano parapolityka, dlatego że kiedy był premierem, stał na czele rządu koalicji P O P S L, zlikwidowano ponad sześćset jednostek organizacyjnych Wojska Polskiego. Polityk powinien starać się o to, żeby wzmacniać państwo polskie. Tusk poprzez likwidację jednostek wojskowych niewątpliwie osłabił państwo polskie, a więc to on zasłużył na miano parapolityka. Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej to polscy patrioci. Ponad trzydzieści osiem tysięcy liczą szeregi żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. To ludzie, którzy łączą swoją aktywność zawodową ze służbą wojskową. To ludzie, którzy poświęcają swój wolny czas, żeby pomagać innym, żeby pomagać swoim sąsiadom. A więc to ludzie, którzy zasłużyli na szacunek, a nie na tego rodzaju inwektywy, nie na słowa ich obrażające. Proszę Państwa, Donald Tusk, jak mówiłem, stał na czele rządu koalicji P O P S L. Koalicjant Tuska, a więc P S L, na czele z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, również publicznie mówił o tym, że Wojska Obrony Terytorialnej powinny być zlikwidowane. Również kandydat z trzeciej drogi, kandydat Różański, mówił o tym, że Wojska Obrony Terytorialnej nie służą bezpieczeństwu naszej ojczyzny. Tymczasem, proszę Państwa, żołnierze W O T u wtedy, kiedy była epidemia, bardzo ofiarnie służyli bezpieczeństwu naszego kraju. Zawsze są obecni w sytuacji, w której jest konieczność usuwania skutków klęsk żywiołowych. Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej od dwóch lat służą na granicy Rzeczypospolitej, wspierając Straż Graniczną. Są obrażani przez posłów opozycji, którzy próbowali wywrzeć na nich presję, żeby otworzyli granice. Są obrażani przez celebrytów związanych z opozycją. Co interesujące, ten, który obrażał żołnierzy, również żołnierzy W O T u, a więc Frasyniuk, wspiera kandydata Różańskiego w jego staraniach o fotel senatorski.
Nie ulega dla nas żadnej wątpliwości, że jeżeli, nie daj Boże, dorwaliby się do władzy, to zlikwidują Wojska Obrony Terytorialnej ci z koalicji P O P S L. Dlatego mówimy o tym wprost. Obrażają żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, nie szanują wysiłku, zaangażowania i ofiarności żołnierzy, którzy stoją na straży bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Stanowczo potępiamy takie słowa i mówimy, że stoimy murem za polskim mundurem. Wspieramy żołnierzy Wojska Polskiego, żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i dziękujemy im za ich służbę, codzienną, ofiarną służbę. Dziękuję.